Witam, jestem Herobrine i zagramy to jest pierwszy poradnik z serii Poradniki z Minecraft. W tym poradniku pokażę automatyczną fabrykę Cobblestona. Tak. Zbudowane to jest tak. Stąd leci woda. Maksymalna długość tu. Stąd lawa, styka się, tworzy się cobble. Tutaj mamy naszą migawkę i pokażę, jak to działa. To nie przestaje migać. Produkcja trwa. I cobblestone wychodzi. Można to używać, tą metodę w różnych... Oj, będzie lepiej. Chwilę trochę przedłużymy, żeby zdążył się zrobić cobble. W czasie, kiedy się tworzy cobble, zostaje on popychany. <laughs> Bez skojarzeń. I tak. I jeżeli nie mamy kamienia pod ręką, możemy podejść i tworzy się. Automatycznie się tworzy. Pokażę jeszcze trochę zbijemy. A tak. I tak właśnie oto działa automatyczna fabryka Cobblestona. Może teraz pokażę, jak ja to zbudowałem. Potrzebujemy 8 repeaterów, 4 redstone, jedną redstone pochodnie, jedno wiaderko lawy i jedno wody. Pistona i kobla. Zniszczmy to. A zresztą kobla mam. Dobrze. Pokażę, jak to zbudować teraz. Tworzymy, robimy takie coś. Teraz, o jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wlewamy wodę i leci. Kładziemy pistonsa, kładziemy tak. Dorabiamy 3, tak, tak, żeby były dwa pojemności. Wlewamy lawę. Teraz jak zrobić, żeby to się ruszało cały czas? Otóż tworzymy to tak.
O. Każdy repeater na jeden naciągamy. Tak. Redstone kładziemy tu. Tak, tak i tak. Czerwoną pochodnią trzeba uaktywnić teraz proces. Szybko i szybko rozbijemy i będzie się cały czas świeciło. Tak oto powstał fabryka Cobblestona. Automatyczna fabryka cobblestone. Można używać tego do zwodzonych mostów, do różnych bram. I dziękuję, zapraszam do komentowania, subskrypcji mojego kanału, zapraszania do znajomych, chętnie przyjmę. Dzięki, na razie, cześć.